Witam Was wszystkich serdecznie. Dzisiaj mamy piątek, hoje é a sexta-feira, początek weekendu, o começo do fim de semana. Dzisiejsza lekcja numer 15 będzie dotyczyła czasu przeszłego. Zaczynajmy. Otóż powiemy sobie o czasie przeszłym dokonanym oraz niedokonanym. Pomimo to, że w języku polskim też takie coś mamy, jednak nie zawsze zwracamy na to uwagę, ponieważ jest zasadnicza różnica pomiędzy na przykład poszedłem a chodziłem. Pierwsze oznacza, że jest to czynność, która wydarzyła się raz, bądź została ona zakończona, natomiast chodziłem oznacza, że zdarzyło się to wielokrotnie, bądź jest to czynność, która nie została dokończona. A więc na początek porównanie tych czasów. Krótko mówiąc, portugalskie czasy, to znaczy przeszły dokonany, pretérito perfeito, oraz przeszły niedokonany, pretérito imperfeito, determinują różne cechy upływu czasu, podczas gdy czas dokonany oznacza jednorazowe, określone w czasie oraz zakończone czynności. Czas niedokonany sugeruje ciągłość i powtórzenie. Najpierw czas przeszły dokonany, pretérito perfeito. Aby odmienić portugalskie czasowniki regularne w czasie przeszłym dokonanym, usuń końcówkę bezokolicznika, czyli ach, er albo ir. Zamiast tego dodaj następujące końcówki do rdzenia. I tu zaznaczyliśmy je sobie podkreśleniem, nie pogrubieniem. Podkreśleniem. Ok. I zobaczmy. Dla ach, przykład falar, jest to czasownik regularny. Eu falei, você falou, ele, ela falou, nós falamos, vocês falaram, eles, elas falaram. Ja powiedziałem, ty powiedziałeś, on, ona powiedział, powiedziała, my powiedzieliśmy, wy powiedzieliście, oni powiedzieli, one powiedziały. Teraz dla czasownika biec, correr. Eu corri, você correu, ele, ela correu, nós corremos, vocês correram, eles, elas correram. I dla czasownika spać, dormir. Eu dormi, você dormiu, ele, ela dormiu, nós dormimos, vocês dormiram, eles, elas dormiram.
Ale jest wiele czasowników, które zachowują się nieregularnie i one nie mają takiej koniugacji jak w tamtej tabelce. Więc chciałbym, żebyśmy się im przyjrzeli. Dla czasownika być, ser. Eu fui, você, ele, ela foi, nós fomos, vocês, eles, elas foram. Dla czasownika iść, ir. Eu fui, você foi, ele, ela foi, nós fomos, vocês, eles, elas foram. Dla czasownika być, ale wiemy, że jest to ten drugi rodzaj czasownika być, czyli w tym konkretnym momencie, nie jako definicja. Eu estive, você, ele, ela esteve, nós estivemos, vocês, eles, elas estiveram. Dla czasownika ter, eu tive, você, ele, ela teve, nós tivemos, vocês, eles, elas tiveram. I tak dalej, i tak dalej. Nie będziemy sobie czytali wszystkich czasowników, już się z nimi spotkaliście wcześniej. Ser być, ir iść, estar być, ter mieć, dar dać, fazer robić, querer chcieć, dizer powiedzieć, poder móc, vir przyjść. I tu mamy czasowniki ver widzieć, sair wyjść, cair upaść, saber wiedzieć, trazer przynieść. Więc chciałbym, żebyście się przyjrzeli tym czasownikom, następnie jako zdań domowe ułożyli parę, paręnaście zdań z wykorzystaniem czasu przeszłego dokonanego. A teraz czas na to, żeby sobie spojrzeć na przykłady. Eu fui para o restaurante. Poszedłem do restauracji. Jest to jednorazowa, konkretna sytuacja, która się zakończyła. Nie ma tu mowy o regularnym chodzeniu do restauracji. Eu falei que vai dar certo. Vai dar certo to jest taka bardzo często spotykana fraza oznaczająca, że coś się uda, albo przeciwnie, não vai dar certo, czyli że coś się nie uda. W tym przypadku eu falei que vai dar certo, powiedziałem, że się uda. Powyższa sytuacja jest identyczna, coś zostało powiedziane raz i się nie powtórzyło w tym zdaniu. Nie jest tak, że ktoś podkreśla, że mówił tak ileś razy z kolei, bądź powtarzał to przez parę dni. A teraz czas na czas przeszły niedokonany, pretérito imperfeito. Aby odmienić portugalskie czasowniki regularne w czasie przeszłym niedokonanym, usuń końcówkę bezokolicznika a, r, i i dodaj zamiast tego następujące końcówki do rdzenia. I ponownie nie pogrubieniem, lecz podkreśleniem.
Co ja mam z tym pogrubieniem? I mamy tu przykłady też dla mówić, biec, spać. Czyli ja mówiłem, w sensie mawiałem, biegałem, czyli nie biegłem jako jedna czynność, lecz biegałem wiele razy albo czynność niedokończona i spałem, ale w sensie sypiałem, czyli czynność, która powtarzała się wielokrotnie bądź się nie zakończyła. Eu falava, você falava, ele, ela falava, nós falávamos, vocês falavam, eles, elas falavam. Dla czasownika correr, eu corria, você corria, ele, ela corria, nós corríamos, vocês corriam, eles, elas corriam. Tam, gdzie mamy i z kreseczką nad my biegaliśmy, nós corríamos, musimy położyć akcent tam, gdzie jest właśnie trasu, czyli kreska nad i. Nós corríamos. Nie nós corriamos, ale nós corríamos. Tak? Czyli tam właśnie musi paść nasz akcent. I dla czasownika spać, eu dormia, você dormia, ele, ela dormia, nós dormíamos, vocês dormiam, eles, elas dormiam. Bardzo proste. Jest tu mniej czasowników z koniugacją nieregularną, przyjrzyjmy się im. Czasownik być, ser, ter, mieć i vir, przyjść. Eu era, você, ele, ela era, nós éramos, czyli też mamy akcent na początku. Nie, to nie jest nós éramos, tylko nós éramos. Vocês, eles, elas eram. I teraz dla czasownika mieć. Eu tinha, você, ele, ela tinha, nós tínhamos, vocês, eles, elas tinham. Dla czasownika przyjść, vir. Eu vinha, você, ele, ela vinha, nós vinhamos, vocês, eles, elas vinham. A teraz czas pretérito imperfeito, czas przeszły niedokonany, może być stworzony w inny, bardzo popularny sposób. Przyjrzyjmy się przykładom. Ja jadałem, eu comia, można też wyrazić jako eu estava comendo, czyli będzie to czasownik está w czasie przeszłym niedokonanym, czyli eu estava, você estava, ele, ela estava, nós estávamos, vocês estavam, eles, elas estavam. I czasownik w czasie przeszłym, czasie teraźniejszym ciągłym. Było to w zeszłym tygodniu na jednej z lekcji, zachęcam do odnalezienia tamtego materiału i przypomnienia sobie. Chodzi mianowicie o to, że odcinamy końcóweczkę ach, ech, ich i dodajemy indu albo indu lub andu. Tak? Chciałbym, żebyście sobie przypomnieli czas teraźniejszy ciągły z jednej z poprzednich lekcji. Już nie pamiętam numeru, to było w zeszłym tygodniu.
Você corria, você estava correndo, czyli ty biegałeś, można powiedzieć na dwa sposoby. Você corria lub você estava correndo. Znaczenie jest dokładnie takie samo. I ty i my sypialiśmy, nós dormíamos, można też wyrazić jako nós estávamos dormindo. Oznacza to dokładnie to samo. I przykłady eu ia, czyli to jest czasownik ir, iść, w czasie pretérito imperfeito. Eu ia para o restaurante, chodziłem do restauracji, czyli nie poszedłem raz, tylko chodziłem wielokrotnie, bądź ta czynność została wykonana raz, lecz nie została dokończona. Pod spodem napisałem, jest to wielokrotna powtarzająca się sytuacja lub taka, która nadal się nie zakończyła. A teraz to samo zdanie i z takim samym znaczeniem, ale stworzone poprzez wykorzystanie formuły z poprzedniego slajdu. Eu estava indo para o restaurante. I podkreśliłem dla Was ta część, która składa się na pretérito imperfeito, czyli w pierwszym zdaniu jest to ia, a w drugim estava indo. Tak? Znaczenie jest dokładnie takie samo. I jako wasze zadanie domowe na weekend nie ma lenistwa. Nie ma przyzwolenia na lenistwo. Chciałbym, żebyście stworzyli parę zdanek w czasie przeszłym dokonanym oraz parę zdań w czasie przeszłym niedokonanym z wykorzystaniem obu wariantów. Dzisiejsza lekcja została nagrana na szybko, ponieważ muszę się wyprowadzić z hotelu i wracać do domu. Dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj spędzony czas. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Jeżeli tak, zostawcie lajka. Polecam subskrybować kanał, żeby Was nie ominął żaden z nowych filmów. Até a segunda-feira. Do poniedziałku. Ciao, ciao.